Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś od bladego świtu robota, robota, ale udało się ciągnik ogarnąć, koło odkręcić, zawieźć na wulkanizację, przywieźć, przykręcić i wszystko działa elegancko. Niedługo będę jechał po kolejne słupki i przęsła i się przywiezie betoniarkę i piach i jutro już grodzimy dalej. A już przywiozłem sobie cement, bo jak byłem na wulkanizacji, to po drodze było. Z 8 woreczków jest, to na trochę starczy. A się przestraszyłem, przyszedłem, tu patrzę, coś ich mało, liczę 7, liczę drugi raz 7. A patrzcie, tutaj się wygrzewa trójeczka. O, jeden już wyleciał, a dwa tam na budce są. A ja dzisiaj muszę tutaj rozebrać te ogrodzenie, no bo jutro tutaj będziemy grodzić, także resztę kur puszczę bliżej wieczora, jak już wrócę z resztą przęseł. Trzeba się brać tu poodstawiać i lecimy. To i tak idzie do rozbiórki, to się nie będę męczył z chodzeniem naokoło, tylko sobie tutaj zaraz zrobię przejście. No najlepsze sceny to mi się nigdy nie nagrają. Tą siatkę przeciąłem, pociągnąłem, a wszystkie słupki się same położyły. Aż dotąd. Ile to mniej roboty? Robota sama się robi dzisiaj. Tak, wiem, basen trzeba sprzątnąć, ale przyjadą goście, jestem z nimi umówiony, że to ogarniemy. Samemu nie dam rady. Dobra, teraz to trzeba tu poodgarniać. Perełka przyszła mnie dopingować. Perełka. Trochę nie w porę. O, a Edziu tam pilnuje kurczaków. Bo już dzwonił sąsiad, lecimy po te dodatkowe przęsła i furtkę jeszcze jedną. No i będziemy montować od jutra, a ja dzisiaj tu będę dalej rozmontowywał. Pomału to idzie, to łatwo się obala. To tylko tu trzeba będzie tam poprzegarniać, żeby było dobre podejście. Sznurek się pociągnie, się zobaczy, jak linia idzie. Towar przywieziony, co mi coś wpadnie grosza, to 10 słupków, 10 przęseł i zawsze to 25 metrów płotu do przodu. Lecę, puszczę resztę towarzystwa i tak pełno z nich już powychodziło już. Latają jak chcą, już przyzwyczajone, że o tej porze wychodzą na zielonkę, to czy im otworzę, czy nie otworzę, to wychodzą. Gęsi sobie bardzo upodobały teraz. Koje cedzia, jak tu nie ma tego przejścia. Edek! No puść ich, chodź tu. O, niech sobie polecą, no. No i nie przytrzymałem go tym razem. Takie efekty. Następnym razem cię muszę przytrzymać. Się tu przeluźniło, to puszczę też te kur... Edek, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź.
No, teraz sobie spokojnie wyjdą. One i tak daleko nie odchodzą. Lecimy jeszcze czarną, puścimy. Coś Edziu dzisiaj rozbrykany. No, taka jego pogoda ulubiona chyba. Dobra, i ta też już czuje, że zaraz pójdzie. Chodź, Edziu. Edziu. Już się zapatrzy w te pisklaki, to nie może wzroku oderwać. A ja się biorę za robotę, póki widno, bo do tej budki muszę rozebrać. Może jutro się uda tyle słupków zakopać i zalać. To by było dobrze. I pierwszy etap zrobiony, słupki tutaj poskładane. O, malutka tu się kręci z młodymi. Teraz trochę poprzycinam te gałęzie, bo strasznie mi tutaj wchodzą na podwórko. No i zrobię linię i wszystko, co przeszkadza, trzeba będzie jeszcze powybierać. No dobra, trzeba je poprzycinać, bo to nie da rady tu zrobić płotu. Ile to mi wchodzi na podwórko? Z metr dobry. I sznurek jako tako przeciągnięty. Od brzega do brzega, tak sprawdzałem, to żadne te krzaki go nie odpychają. Tak w miarę idzie porównym. No i dobra, jutro się będzie wkopywało słupki, a pojutrze pewnie założy się przęsła, a już będzie taki kawał następny gotowy. Zobaczymy, dokąd nam starczy przęseł, ale myślę, że nawet kawałek dalej. To już by było nieźle. No i jutro już tutaj, mam nadzieję, skończymy tą furtkę, tu się zamontuje i kawałek przęsła się dotnie, żeby było elegancko. A potem dowiozę jeszcze piachu i dalej będziemy tutaj Edziowi dokańczać ten kojec. Ale i tak jest już dużo lepiej. Bardzo polubił tą wykładzinę, no w kółko na niej leży. Jak jestem w chałupie czy coś, to na nią się pakuje. Zaraz zobaczę, co on wyprawia, bo on do kurczaków do budki wchodzi. Edziu, chodź tu, chodź. Nie ganiaj kurczaków. No. Jajka zbiorę, bo wczoraj tyle się działo, że znowu nie zebrałem. Ale teraz na dworze to w nocy na plusie, a taka temperatura podobna jak w lodówce, to raczej nie ma problemu. Widzę, że tych jajek to coraz więcej mamy. Tak jakoś zauważyłem, że jak nie zbiorę, to na drugi dzień jest więcej. Może jak widzą, że dużo jest w gniazdach, to prędzej znoszą. Może tak być. Kto to wie, co tam kura ma w głowie. Ciężko powiedzieć, ciężko odgadnąć jej myśli. O ile kura myśli, no coś tam chyba sobie myśli czasami. Na przykład jak wrócić do chałupy, albo co zjeść. O, w tym moim gnieździe to słabo, tylko jedno jajko, ale za to jakie wielkie. 15 już mamy.
Zobaczymy, jak w środku sytuacja. O, pierwsze kury się już schodzą. O, jakaś tutaj sobie postanowiła znieść jajko. Może jakaś młoda. Ale całe dobre. Dobra, tutaj mamy. A tutaj coś mamy, coś słomy mało. Oj, bardzo mało słomy, to słabo to widzę, żeby tutaj coś było. Pisklak się jeden zakręcił. Wiesz co, musisz tam iść. Tam masz mamę. Jeszcze tam dalej. Nie do budki. No, wychodź, wychodź. Oj, w tamtą stronę. No, no, leć, leć, leć. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Już chyba znajdziesz, co? Już przed tobą. O, jak zobaczył, to aż frunąć zaczął. Teraz wszyscy są. Cała dziesiątka trzyma się razem. Biała z pisklakami zajęła miejscówkę Edzia. No i teraz nie ma jak tam wejść. Widzisz, Edziu? Musisz poczekać, aż pójdą do budki. Siana nałożyłem bardzo dużo, także może kaczka już nie wejdzie, bo widzę, że te kaczki tam włażą i plikają w środku i potem się kury nie chcą tam nieść. A tu już kurka sobie siedzi, już ma wolne na dzisiaj. Dobra, co ja miałem dalej robić? Dobre pytanie, bo się zakręciłem i teraz nie wiem. Nie, królikom miałem dać zielonki, bo dzisiaj nie padało. Co prawda ta zielonka to już coraz mniej zielona, ale zawsze coś tam dla siebie znajdą. Nie łatka? Łatka to lubi. Wciąga jak spaghetti takie źdźbła. O, przypomniało mi się, że dynię mam jeszcze, która w tych okolicach zwana jest banią. To im dam, bo już parę dni mi tutaj leży. Oczywiście do przecięcia użyję siekiery, ale tym razem małego toporka. O, mały toporek to sobie tak nie radzi łatwo z tym. O, to może jeszcze na pół. Trochę mały jak do tego. Dobra, udało się. Częstujcie się, chociaż ostatnio dynia to im słabo smakuje. Bocianek pierwszy się zbliża. Edzio to ma teraz dwie fuchy naraz, pilnuje królików i kurczaków jednocześnie, tylko nie może się za bardzo ruszać. Jakieś zainteresowanie jest, ale już szału nie ma takiego jak na początku. No i gęsi kaczki jeszcze nie przyszły, gdzieś tam chodzą koło budki czarnej. One to najbardziej lubią. O, czarna już przyszła, to można ją przymknąć. Wszyscy są, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, wszyscy są, tylko widzę, że wody i paszy nie ma, cała reszta jej wyżarła i wypiła. To trzeba jej uzupełnić. Proszę bardzo, częstujcie się na zdrowie. Chyba już trzeba te towarzystwo stąd przeprosić.
Krzywulec, wychódź. Ty też możesz wyjść, bo ty nie stąd. Edziu, chodź tu. Dobra, żeby teraz biała sobie mogła spokojnie przyjść. Trzeba białej trochę pomóc, ją nakierować tam na budkę. To powinna dać radę. Jeszcze tam się kręcą jakieś perliczki jeszcze. Perliczka! Co ty wyprawiasz? Ja wam dam. Uciekać mi stąd. Nie wolno ganiać białej. Ona tu wychowuje pisklaki. Biała! Ja wiem, że fajnie by było już iść na grzędę. Ale tak, masz tam jeszcze dzieci kupę. Podejście drugie. Idzie coraz lepiej. No przechodźcie, przechodźcie, przechodź. No zawsze jeden pójdzie nie w tą stronę, co trzeba. No idź tam dalej. Trzeba przeliczyć te całe towarzystwo, czy wszyscy są. Jakimś cudem wszyscy są, żaden się nie zgubił. Ten jeden to taki dużo większy od reszty. Ale widać, że to rosa będzie. Taka ta zwykła czerwona kurka. Pewnie bez mieszanek. Jak tam wodę macie? Wodę macie. No nawet paszy jeszcze macie. Trochę zboża ci sypnę, bo ty lubisz biała. Już ci niosę. Proszę, częstuj się. Perliczka chyba też miała jakieś stare zatargi z białą. Niedobrze. A kogo dalej je prowadza? Dalej z nimi chodzi. Bez tego ogona to on śmiesznie wygląda. Ale nie bój się, kogut, odrośnie ci. Najtrudniejsze zadanie, żeby się kurczaki poschodziły jedne i drugie. Już mamy za sobą. Tutaj muszę zobaczyć, jak to zrobić, bo tą furtkę tutaj bym zamontował, czyli słupek trzeba by wkopać tutaj. I tutaj trzeba przerobić z tych trzymadeł na te końcowe. No tak, bo to będzie przeszkadzało. Tutaj nie. Tutaj te zostaną, bo tu będą trzymały ten kawałek ucięty. No i dobrze. Jeden zdjęty, teraz drugi. Te narożnikowe to się łatwo ściąga, no bo one są z takich o dwóch połówek zrobione. Gorzej się nakłada te krańcowe. No jeszcze w pijachu to się potem będzie źle kręciło. Ale spróbujemy. Nie za dobrze to wyszło, bo mam końcowe. Ale w tą stronę. O tak. A nie w tą. Poszukam, czy nie mam takich innych. Bocianek, co ty wyprawiasz? Gdzie ty tam idziesz? Przecież tam to już nie wejdziesz. Bocianek, w drugą stronę. W drugą. Edziu, odsuń się. Edziu. Edziu.
Odsuń się. No jeszcze mu drogę zastąpisz. Schowaj się tam. No idź, idź, bocian. Idź, idź, idź dalej, dalej, dalej. Do furtki. Edziu. No dobra. Ojejku, ty zamiast coraz lepiej ganiać te kurczaki, to coraz gorzej. No i gdzie? Tam on ma drogę do kurnika, no. Chodź tu. Co się z tobą wyprawia dzisiaj? Jesteś jakiś, nie wiem, zły dzień masz albo za dobry. No i oczywiście nie mam tych końcowych odwrotnych, muszę zamówić. Takich to mam bardzo dużo. Albo tych narożnikowych. No a takich to akurat nie wpadłem na to. Póki co złapię drutem. Pozaginałem, żeby czasem jakaś kura się nie ukuła. No dobra, trzymać się trzyma. Nie jakoś super, ale nie powinno się otworzyć. Przyjdą te blaszki, to się je zamontuje. Zaraz muszę zamówić, bo zapomnę. Montowałem właśnie teraz kawałek gniota i się zamknąłem z Edziem w chałupie, żeby kury się spokojnie poschodziły, bo on teraz kojec ma niesprawny. Jak tu sobie ładnie z perełką siedzi. Oczywiście siedzi przy drzwiach i tylko czeka, żeby mu otworzyć, bo już tutaj piszczał i piszczał trochę przy tych drzwiach, no ale trudno. Na razie nie ma wyjścia, ale z perełką w pełnej zgodzie, to mnie cieszy, elegancko. Dobra, chodź Edziu, zobaczymy, czy się poschodzili. Nie wygląda to źle, bo już chyba tylko kaczki i gęsi tutaj chodzą. To już by się mogły zejść i by był na dzisiaj fajrant. No, chodźcie do kurnika. Co będziecie tak łazić po nocy? Zimno jest teraz, już zima idzie. Lepiej tu se posiedźcie trochę. Dobra, przeliczymy, oby wszyscy byli. Bocianek jest, jest. Pisklaki cała trójeczka się nawzajem grzeją. A patrzcie, ta moja grzęda coraz większą popularnością się cieszy. Tak myślałem, że jak parę dni minie, to się więcej ich tutaj zmrowi. Dobra, liczę i lecimy. A malutka gdzie? Nie ma jej na swoim miejscu? Tu jest, tu będzie? Malutka, to ty? Malutka. Dobranoc. No, a te obok się tu przepychają. I wszyscy są, 43 sztuki, krzywulec tym razem na najwyższej grzędzie. Co tu mamy? 3 gęsi, 4 kaczki. Ta nowa to bez problemu z nimi tutaj przychodzi. Za pierwszym razem to przyszła, jakby tutaj już mieszkała od dawna. Dobra, można zamykać. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam, zapraszam na jutro na 7 rano, a jutro będę walczył z tym płotem. Mam nadzieję, że kawałek się uda nam podjechać. Będziemy walczyli z sąsiadem, trzeba będzie rano przytargać i piach, i betoniarkę. Cement już mam, słupki są, wszystko jest przygotowane. Tylko robić trzeba, oby pogoda dopisała, oby nie padało, ale to się okaże jutro. Na dzisiaj to wszystko, na razie, cześć!